Witaj w naszej powtórce z podstaw gospodarki rynkowej. Mamy dziś przed sobą zestaw pytań, które pomogą nam sprawdzić i utrwalić wiedzę.
Skupimy się na tych kluczowych pojęciach, mechanizmach. Chodzi o to, żeby nie tylko znać fakty, ale przede wszystkim rozumieć, jak te wszystkie elementy gospodarki działają i, no wiesz, jak się ze sobą łączą.
Dokładnie. No to co, zaczynamy?
Zaczynajmy.
Dobrze, to pytanie numer 1. Co to jest rzadkość dóbr i z czego ona tak naprawdę wynika? I tu mała propozycja. Zatrzymajcie nagranie i spróbujcie odpowiedzieć samodzielnie.
Rzadkość dóbr to jest takie zjawisko ekonomiczne, które, wiesz, polega na tym, że zasoby są ograniczone, a ludzkie potrzeby, no one są praktycznie nieograniczone.
Czyli, mówiąc prościej, nie da się wyprodukować wszystkiego dla wszystkich.
No właśnie. Brakuje surowców, czasu, pracowników. I ta rozbieżność, ten konflikt między tym, co mamy, a tym, co chcielibyśmy mieć, to jest fundament całej ekonomii.
Aha.
To właśnie rzadkość zmusza nas do dokonywania wyborów, co produkować, jak, dla kogo. Czyli podsumowując w jednym zdaniu, rzadkość to po prostu konflikt między ograniczonymi zasobami a naszymi nieograniczonymi potrzebami. Dokładnie tak. To jest sedno sprawy.
Okej.
Chcesz to dobrze zapamiętać? Testy, quizy i infografiki. Link w opisie. Ucz się mądrzej, nie dłużej.
Pytanie numer 2. Czym różnią się dobra wolne od dóbr ekonomicznych? I poproszę po jednym przykładzie.
I znowu, chwila na pauzę i własną odpowiedź.
Dobra wolne to są te, które występują w naturze, w praktycznie nieograniczonej ilości, nie trzeba za nie płacić, są dostępne dla każdego bez jakiegoś wysiłku.
Klasyczny przykład to powietrze.
Powietrze, światło słoneczne, z kolei dobra ekonomiczne, czasem nazywane gospodarczymi, to już efekt pracy człowieka. Występują w ograniczonej ilości.
Trzeba włożyć wysiłek, żeby je wytworzyć, dlatego one mają swoją cenę. Przykładem może być chleb, samochód czy, nie wiem, dom z panelami fotowoltaicznymi. Czyli krótko mówiąc, dobra wolne są darmowe i nieograniczone, a ekonomiczne to wytwór naszej pracy, są rzadkie, więc kosztują. Świetne podsumowanie.
Dobrze, to teraz pytanie numer 3. Wymień 3 klasyczne czynniki produkcji. Zatrzymaj nagranie i spróbuj odpowiedzieć samodzielnie. 3 klasyczne czynniki produkcji, czyli te zasoby niezbędne do wytwarzania dóbr i usług. To ziemia, praca i kapitał. Ziemia, czyli nie tylko grunt, tak?
Nie, nie, ziemia to pojęcie szersze. To wszystkie zasoby naturalne, czyli na przykład węgiel, lasy, woda.
Praca to wysiłek fizyczny i umysłowy człowieka, jego kwalifikacje, energia.
A kapitał?
Kapitał to z kolei zasoby finansowe, ale też, co ważne, rzeczowe, czyli maszyny, budynki, narzędzia. Wszystko, co służy do produkcji innych dóbr.
Rozumiem. Czyli podsumowując, klasyczne czynniki produkcji to ziemia, praca i kapitał.
Zgadza się.
Pytanie czwarte. Co to jest koszt alternatywny? I znów chwila dla Was. Wciśnijcie pauzę.
Koszt alternatywny to wartość najlepszej utraconej możliwości przy dokonywaniu wyboru. Ponieważ zasoby są rzadkie, każdy nasz wybór oznacza rezygnację z czegoś innego.
Możesz podać jakiś prosty przykład?
Jasne. Masz pieniądze na bilet do kina albo na książkę. Wybierasz kino. Kosztem alternatywnym tej decyzji jest wartość, jaką dałaby ci ta książka. To jest jakby koszt niewykorzystanej szansy.
Czyli podsumowując, koszt alternatywny to wartość najlepszej rzeczy, z której rezygnujemy, podejmując jakąś decyzję?
Trafione w punkt. Pytanie numer 5. Czym jest popyt?
Zatrzymajcie nagranie i spróbujcie sami.
Popyt to jest ilość towarów i usług, którą kupujący są gotowi i, co ważne, w stanie kupić po określonej cenie i w danym czasie.
Czyli samo chcenie to za mało.
Dokładnie. Popyt to nie tylko chęć posiadania czegoś, ale też możliwość finansowa, żeby to kupić. Zależność między ceną a wielkością popytu przedstawia krzywa popytu, która zazwyczaj jest malejąca.
Im niższa cena, tym więcej chcemy kupić.
Właśnie.
Więc najważniejsze jest to, że popyt to chęć i możliwość zakupu określonej ilości dobra po danej cenie.
Tak jest.
Idźmy dalej. Pytanie szóste. Skoro był popyt, to czym jest podaż? Pauza na odpowiedź.
Podaż to analogicznie ilość towarów i usług, którą producenci oferują na sprzedaż po określonej cenie i w danym czasie.
I tu krzywa jest chyba odwrotna.
Niższa cena, tym więcej producenci chcą sprzedać, bo staje się to dla nich po prostu bardziej opłacalne. Podaż zależy od kosztów produkcji i technologii, cen innych dóbr.
Czyli w skrócie podaż to ilość dobra, którą producenci są gotowi zaoferować na rynku po danej cenie.
Zgadza się. Pytanie numer 7. Co to jest monopol i jaka jest jego główna cecha?
Zatrzymaj nagranie, odpowiedz samodzielnie.
Monopol to taka struktura rynkowa, w której występuje tylko jeden sprzedawca danego produktu lub usługi.
A jego główna cecha?
Główną cechą monopolu jest absolutny brak konkurencji. Monopolista sam ustala cenę produktu, a nabywcy nie mają alternatywy, bo nie ma substytutów. Przykładem monopolu, który istniał kiedyś w Polsce, był monopol państwa na produkcję zapałek.
Okej, czyli podsumowując, monopol to rynek z jednym sprzedawcą, który kontroluje cenę z powodu braku konkurencji.
Dokładnie tak.
To w takim razie pytanie numer 8. Wymień cztery struktury rynkowe.
Cztery podstawowe struktury rynkowe to monopol, oligopol, konkurencja doskonała i konkurencja monopolistyczna. I one się różnią, tak?
Tak, różnią się liczbą firm na rynku, rodzajem produktu, wpływem na cenę, swobodą wejścia na rynek. Monopol to jeden sprzedawca, oligopol to kilku, a w konkurencji doskonałej i monopolistycznej jest wielu sprzedawców. Czyli najważniejsze do zapamiętania. Cztery główne struktury to monopol, oligopol, konkurencja doskonała i monopolistyczna.
Tak. Co to jest inflacja?
Zatrzymaj nagranie i spróbuj odpowiedzieć.
Inflacja to trwały proces wzrostu ogólnego poziomu cen w gospodarce.
A co to dla nas oznacza?
Skutkuje to spadkiem siły nabywczej pieniądza. Mówiąc prościej, za tę samą kwotę można kupić mniej towarów i usług niż wcześniej. Przyczyną inflacji może być na przykład nadmierna ilość pieniądza na rynku albo wzrost kosztów produkcji.
Czyli w skrócie inflacja to wzrost cen, który powoduje, że pieniądz traci na wartości.
Trafnie ujęte.
Pytanie dziesiąte. Wymień cztery fazy klasycznego cyklu koniunkturalnego i to w prawidłowej kolejności. Pauza na odpowiedź. Okej. Klasyczny cykl koniunkturalny składa się z czterech faz. W odpowiedniej kolejności to są ożywienie, rozkwit, który nazywamy też szczytem albo boomem, potem kryzys, czyli recesja i na końcu depresja, czyli dno. I co potem?
Po fazie depresji cykl zaczyna się od nowa, od fazy ożywienia. Każda faza ma inny poziom produkcji, zatrudnienia, no i ogólnej aktywności gospodarczej. Zatem najważniejsze jest zapamiętanie kolejności. Ożywienie, rozkwit, kryzys i depresja.
Dokładnie. Pytanie numer 11. Wracamy do struktur rynkowych. Na czym polega konkurencja monopolistyczna?
Zatrzymajcie i spróbujcie wyjaśnić. Konkurencja monopolistyczna to taki rynek, na którym działa wiele firm, ale każda z nich oferuje produkt, który jest, wiesz, trochę inny od produktów konkurencji.
Czyli produkty są zróżnicowane.
Tak, pod względem jakości, marki, opakowania, marketingu. Firmy mają pewną swobodę w ustalaniu cen, bo ich produkt ma takie cechy, no, monopolistyczne, ale jednocześnie konkurują z wieloma innymi.
Jakiś przykład z życia?
Rynek restauracji, fryzjerów, odzieży.
Czyli w konkurencji monopolistycznej wiele firm konkuruje ze sobą, sprzedając zróżnicowane, ale jednak podobne produkty.
Zgadza się, to jest istota tej struktury.
12. pytanie. Co oznacza przesunięcie krzywej popytu w prawo i co może być tego przyczyną? I znów chwila na pauzę i odpowiedź.
Przesunięcie krzywej popytu w prawo oznacza wzrost popytu. To znaczy, że przy każdej cenie konsumenci chcą kupić więcej danego towaru niż wcześniej.
A co może być przyczyną?
Na przykład wzrost dochodów ludności.
Albo zmiana gustów na korzyść danego produktu, wzrost ceny substytutu, czyli produktu zastępczego, lub spadek ceny dobra komplementarnego, czyli uzupełniającego. Na przykład spadek ceny benzyny może zwiększyć popyt na samochody. Czyli podsumowując, przesunięcie krzywej popytu w prawo to wzrost popytu, spowodowany czynnikami innymi niż zmiana ceny tego konkretnego dobra.
Tak, to jest kluczowe rozróżnienie. Co dzieje się z ceną rynkową, gdy popyt na dany produkt przewyższa jego podaż?
Chwila na zastanowienie.
Kiedy popyt przewyższa podaż, mamy do czynienia z niedoborem rynkowym.
Na rynku jest więcej chętnych do zakupu niż towaru.
Dokładnie. W takiej sytuacji cena rynkowa naturalnie zaczyna rosnąć. Wyższa cena zniechęca część kupujących i jednocześnie zachęca producentów do zwiększenia produkcji.
I ten proces trwa aż.
Aż rynek osiągnie nowy punkt równowagi, w którym popyt zrówna się z podażą, ale już przy wyższej cenie.
Czyli w skrócie, gdy popyt jest większy od podaży, cena rośnie.
Prosta zasada. To przejdźmy do pytania 14. Co to jest punkt równowagi rynkowej?
Pauza na odpowiedź.
Punkt równowagi rynkowej to taka sytuacja, w której wielkość popytu na dany produkt jest dokładnie równa wielkości podaży.
A jak to wygląda na wykresie?
Graficznie to jest punkt przecięcia krzywej popytu i krzywej podaży. W tym punkcie ustala się cena równowagi, która, wiesz, satysfakcjonuje zarówno kupujących, jak i sprzedających. Wszyscy chętni do zakupu po tej cenie znajdują towar, a producenci chętni do sprzedaży znajdują nabywców.
Rozumiem. Czyli najważniejsze jest to, że punkt równowagi rynkowej to stan, w którym ilość oferowana jest równa ilości, na którą jest zapotrzebowanie.
Tak, rynek jest wtedy wyczyszczony.
Pytanie 15. Wymień i krótko omów trzy funkcje polityki fiskalnej. Zatrzymaj nagranie i spróbuj odpowiedzieć.
Trzy główne funkcje polityki fiskalnej to funkcja allokacyjna, redystrybucyjna i stabilizacyjna.
Zacznijmy od allokacyjnej.
Funkcja allokacyjna polega na gromadzeniu środków publicznych, głównie z podatków, i przeznaczaniu ich na realizację zadań publicznych, np. na policję, wojsko czy budowę dróg.
Okej, a redystrybucyjna?
To wpływ państwa na podział dochodów w społeczeństwie, np. przez system podatkowy i świadczenia socjalne, żeby zmniejszać nierówności.
I na koniec stabilizacyjna.
To wykorzystanie narzędzi budżetowych do łagodzenia wahań koniunktury, np. do walki z bezrobociem czy inflacją.
Czyli podsumowując, polityka fiskalna pełni funkcję alokacyjną, czyli finansowanie zadań publicznych, redystrybucyjną, czyli wyrównywanie dochodów i stabilizacyjną, czyli stabilizowanie gospodarki. Dokładnie tak.
Pytanie 16. Czym różni się produkt krajowy brutto, czyli PKB, od produkt narodowy brutto, czyli PNB? Chwila dla Was, wciśnijcie pauzę.
Różnica tkwi w kryterium jakby geograficznym i własnościowym. PKB mierzy wartość wszystkich towarów i usług wytworzonych na terytorium danego kraju w ciągu roku, niezależnie od tego, kto jest właścicielem czynników produkcji.
Czyli fabryka niemiecka w Polsce wlicza się do polskiego PKB?
Tak. Natomiast PNB mierzy wartość dóbr wytworzonych przez obywatele danego kraju, niezależnie od tego, gdzie na świecie pracują. PNB Polski uwzględni więc dochody Polaka pracującego w Niemczech, ale nie uwzględni zysków tej niemieckiej fabryki w Polsce.
Aha, czyli najważniejsze jest to, że PKB dotyczy produkcji na terytorium kraju, a PNB dotyczy produkcji obywateli danego kraju, niezależnie od miejsca.
Tak, to jest klucz.
17. pytanie. Jaka instytucja w Polsce odpowiada za prowadzenie polityki pieniężnej? Zatrzymaj nagranie, odpowiedz samodzielnie.
W Polsce za prowadzenie polityki pieniężnej, czyli monetarnej, odpowiada bank centralny, którym jest Narodowy Bank Polski, NBP.
A kto tam podejmuje decyzję?
Jego głównym organem decyzyjnym w tym zakresie jest Rada Polityki Pieniężnej, RPP. NBP ma wyłączne prawo do emisji pieniądza i jego głównym celem jest utrzymanie stabilnego poziomu cen.
Czyli w skrócie za politykę pieniężną w Polsce odpowiada Narodowy Bank Polski i jego organ Rada Polityki Pieniężnej.
Zgadza się.
Pytanie 18. Na czym polega protekcjonizm i jakie są jego narzędzia? Poproszę o dwa przykłady. Pauza na odpowiedź.
Protekcjonizm to taka polityka gospodarcza państwa, która polega na ochronie krajowego rynku i rodzimych producentów przed konkurencją zagraniczną. Celem jest wspieranie własnej gospodarki.
A narzędzia?
Podstawowe narzędzia protekcjonizmu to cła, czyli dodatkowe podatki nakładane na importowane towary, oraz kontyngenty importowe, czyli ograniczenia ilościowe na wwóz pewnych produktów. Innym przykładem mogą być jakieś bariery techniczne, które utrudniają sprzedaż zagranicznych produktów.
Czyli najważniejsze jest to, że protekcjonizm to ochrona własnego rynku, a jego główne narzędzia to cła i ograniczenia ilościowe na import.
Dokładnie.
Pytanie 19. Wymień cztery swobody gospodarcze, które stanowią podstawę wspólnego rynku Unii Europejskiej. Zatrzymaj nagranie i spróbuj. Cztery swobody gospodarcze wspólnego rynku UE to Swoboda przepływu towarów, swoboda przepływu osób, swoboda przepływu usług i swoboda przepływu kapitału. I co to w praktyce oznacza?
Oznacza to, że towary mogą być sprzedawane bez ceł, obywatele mogą mieszkać i pracować w dowolnym kraju członkowskim, firmy mogą świadczyć usługi transgranicznie, a kapitał można swobodnie inwestować na terenie całej Unii.
Cztery swobody UE to swobodny przepływ towarów, osób, usług i kapitału.
Tak jest.
Pytanie 20. Jakie są konsekwencje wprowadzenia ceny maksymalnej poniżej ceny równowagi rynkowej? Chwila na zastanowienie.
Wprowadzenie ceny maksymalnej poniżej poziomu równowagi rynkowej prowadzi do powstania niedoboru rynkowego.
Dlaczego tak się dzieje?
Dzieje się to, ponieważ niska urzędowa cena zachęca konsumentów do większych zakupów, czyli rośnie popyt, a jednocześnie zniechęca producentów do wytwarzania produktu, bo staje się to mniej opłacalne, więc podaż spada.
I skutki?
Skutkami są kolejki, reglamentacja towaru, rozwój czarnego rynku, gdzie produkt jest sprzedawany po wyższej, nielegalnej cenie, no i ogólne niezadowolenie społeczne. Czyli w skrócie, cena maksymalna poniżej ceny równowagi powoduje niedobór towaru na rynku i sprzyja powstawaniu czarnego rynku. Niestety, tak to działa.
Pytanie 21. Wyjaśnij, czym różni się ekspansywna polityka monetarna od restrykcyjnej. Zatrzymajcie nagranie, spróbujcie wyjaśnić.
To są dwie przeciwstawne strategie banku centralnego. Ekspansywna polityka monetarna, zwana też polityką gołębią albo miękką, ma na celu zwiększenie podaży pieniądza w gospodarce.
Jak się to robi?
Poprzez obniżanie stóp procentowych czy skupowanie papierów wartościowych. Celem jest pobudzenie wzrostu gospodarczego i spadek bezrobocia. Z kolei polityka restrykcyjna, zwana jastrzębią lub twardą, ma na celu zmniejszenie podaży pieniądza.
A to osiąga się przez podwyższanie stóp procentowych?
Dokładnie. Stosuje się ją głównie do walki z wysoką inflacją.
Rozumiem, czyli polityka ekspansywna zwiększa ilość pieniądza, by pobudzić gospodarkę, a restrykcyjna ją zmniejsza, by walczyć z inflacją.
Właśnie tak.
22 pytanie. Dlaczego istnienie kartelu jest niekorzystne dla konsumentów i gospodarki? Pauza na odpowiedź.
Kartel to porozumienie między co najmniej dwoma konkurentami, które ma na celu ograniczenie konkurencji. Firmy umawiają się co do cen, podziału rynku czy warunków sprzedaży.
I dlaczego to jest szkodliwe?
Ponieważ prowadzi do sztucznego zawyżenia cen. Konsumenci płacą więcej, niż płaciliby w warunkach wolnej konkurencji. Ogranicza to też innowacyjność i jakość produktów, bo firmy nie muszą walczyć o klienta. W efekcie kartel działa jak monopol, niszcząc mechanizmy rynkowe i osłabiając całą gospodarkę.
Aha.
Dlatego kartele są w większości krajów po prostu nielegalne.
Czyli najważniejsze jest to, że kartel jest szkodliwy, bo prowadzi do wyższych cen, niższej jakości i ograniczenia wyboru dla konsumentów.
Dokładnie tak.
Pytanie 23.
Na czym polega różnica między podatkiem progresywnym a podatkiem liniowym? Zatrzymaj nagranie i odpowiedz.
Różnica dotyczy stawki podatkowej w zależności od wysokości dochodu. W systemie podatku progresywnego, czyli w skali podatkowej, stawka procentowa rośnie wraz ze wzrostem dochodu.
Osoby zarabiające więcej płacą wyższy procent podatku.
Tak, ma to na celu zmniejszanie nierówności dochodowych. Natomiast w systemie podatku liniowego stawka procentowa jest stała dla wszystkich, niezależnie od wysokości dochodu. Każdy płaci taki sam procent od swoich zarobków.
Czyli w podatku progresywnym procentowa stawka rośnie z dochodem, a w liniowym jest dla wszystkich taka sama?
Tak, to jest ta fundamentalna różnica.
Pytanie 24. Wymień i opisz dwie niedozwolone praktyki rynkowe ograniczające konkurencję. Pauza na odpowiedź.
Dwie przykładowe niedozwolone praktyki to naśladownictwo produktów i organizowanie systemów sprzedaży lawinowej.
Naśladownictwo produktów.
Tak, zwane też niewolniczym, polega na kopiowaniu wyglądu zewnętrznego produktu innej firmy w celu wprowadzenia konsumentów w błąd co do tożsamości producenta.
Okej, a ten system sprzedaży lawinowej?
To taka struktura, w której zysk uczestnika zależy głównie od wpłat osób, które sam wprowadził do systemu, a nie od rzeczywistej sprzedaży towarów. Jest to rodzaj piramidy finansowej, która jest nietrwała i prowadzi do strat uczestników na niższych poziomach.
Rozumiem. Czyli takie praktyki jak kopiowanie produktów czy piramidy finansowe wprowadzają klientów w błąd i są po prostu nieuczciwe.
Są nieuczciwe i nielegalne.
I ostatnie, 25. pytanie. Jaka jest rola Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czyli UOKiK w Polsce? Ostatnia pauza na samodzielną odpowiedź.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów to centralny organ administracji państwowej, który ma dwa główne zadania.
Jakie?
Po pierwsze, dba o ochronę konkurencji, czyli zwalcza praktyki monopolistyczne, niedozwolone porozumienia, np. kartele, i kontroluje fuzje firm, aby nie doprowadziły do ograniczenia konkurencji.
A drugie zadanie?
Po drugie, chroni zbiorowe interesy konsumentów, walcząc z nieuczciwymi praktykami rynkowymi, np. wprowadzającą w błąd reklamą czy niedozwolonymi klauzurami w umowach.
Czyli podsumowując, UOKiK chroni zarówno konkurencję na rynku, jak i ogół konsumentów przed nieuczciwymi działaniami firm.
Tak, stoi na straży uczciwego rynku.
To już wszystkie pytania. Jeśli większość odpowiedzi była dla Was jasna, gratulacje. Wasze przygotowanie jest na naprawdę dobrym poziomie.
A jeśli potraficie odpowiedzieć na te pytania, spróbujcie teraz wytłumaczyć ten fragment materiału komuś innemu własnymi słowami. To jest najlepszy sposób, żeby sprawdzić, czy naprawdę wszystko jest zrozumiałe.
Dokładnie.
Przed sprawdzianem upewnijcie się, że potraficie po pierwsze wyjaśnić, jak działają popyt i podaż oraz jak ustalana jest cena równowagi.
Po drugie, opisać i porównać cztery główne struktury rynkowe.
Po trzecie, wytłumaczyć, czym są czynniki produkcji i koszt alternatywny.
Po czwarte, odróżnić politykę fiskalną od monetarnej i podać przykłady ich narzędzi.
I po piąte, zdefiniować PKB i wskazać, czym różni się od innych mierników gospodarczych.
Jeśli któreś z pytań sprawiły trudność, warto po prostu wrócić do materiału i spróbować jeszcze raz. Powodzenia!